Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Nie jest dobrym drzewem to, które wydaje zły owoc, ani złym drzewem to, które wydaje dobry owoc. Po owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jesteśmy śmiertelni. Każdy z nas kiedyś zejdzie z tego świata.
A dziś święty Paweł w drugim czytaniu mówi: kiedy już to, co śmiertelne, przyodzieje się w nieśmiertelność. Śmiertelny człowiek ma przyodziać się w nieśmiertelność. Za chwilę wejdziemy w czas Wielkiego Postu, aby przygotować nasze serca do uwielbienia Boga w tej tajemnicy życia, które zwycięża śmierć. Tajemnicy zwycięstwa Chrystusa w Jego męce, śmierci, zmartwychwstaniu, w którego to zwycięstwie mamy swój udział w owocach tego zwycięstwa. Przede wszystkim tym najważniejszym, podstawowym, obecności zmartwychwstałego, żywego Pana w naszym życiu. Mam przyodziać się w nieśmiertelność. Ale to nie tylko jakaś odległa perspektywa naszego odchodzenia z tego świata. Tu na ziemi, dziś. Jesteśmy zaproszeni, by w tą nieśmiertelność się również przyodziać. Miłość, sprawiedliwość, prawo, łaskawość, miłosierdzie, pokorę, wierność, uczciwość. Przyodziać się w Chrystusa. Nie jest dobrym drzewem to, które wydaje zły owoc. Z obfitości serca mówią wargi. Człowiek dobry z dobrego serca wydobywa zło, wydobywa dobro, a zły zło. Więc jeśli tak się dzieje, to znów warto przyjrzeć się i zadać sobie pytanie o kondycję i jakość mojego serca. Dokładnie wiemy, jak przeżywamy nasz dzień, co mówimy, co czynimy. I tylko my i Pan Bóg wiemy nawet, co myślimy. Czy przynoszę dobry owoc? Czy wierzę, że mogę przynosić dobry owoc? Bo czasem może człowiek sobie pomyśleć, no tak, już taki jestem, już tak jest ze mną źle, już, ty, już tu nic więcej się nie dokona.
Jezus mówi w Ewangelii o winnym krzewie. Kto we mnie trwa, a ja w nim, ten będzie przynosił owoc obfity, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Jesteśmy zaproszeni, powołani i uzdolnieni do przynoszenia obfitego owocu, takiego, który trwa. Owocu, którego źródłem jest to, że jestem jak to drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które nawet w trudnym doświadczeniu nie przestaje wydawać owoców i nie traci zielonych liści. O ile rzeczywiście moje korzenie wypuszczam ku źródłu, jeżeli czerpię życie z Boga, chrześcijanin żyje Bogiem i żyje z Boga. To jest źródło naszego życia, tego nadprzyrodzonego, które ma prawo wyrazić się w każdym dobrym uczynku, który z wiary, z miłości, w nadziei podejmiemy. Nie przynagleni jakimś zewnętrznym strachem, co sobie inni pomyślą, jak Pan Bóg będzie na mnie patrzył, ale przynagleni miłością. Miłością, która staje się światłem w świecie. Chrześcijanin, który daje poznać się, że jest uczniem Chrystusa, bo miłość, którą czyni, inni mogą doświadczyć. Nawet jeżeli ta miłość będzie tym uczynkiem dokonanym w tym wymiarze duchowym, o którym wie tylko Pan Bóg, modlitwy, postu, jałmużny, pięknych uczynków wiary, które możemy i powinniśmy czynić, nawet jeżeli nie będą widoczne, a może właśnie dlatego, żeby nie były widoczne. Uczynki tak, ale owoce ich, a te już mają być widoczne. Bo z obfitości serca mówią usta. Dzisiaj pierwsze czytanie skupia się właśnie na słowie człowieka.
Żyjemy w czasach, kiedy słowo często traci swoją wartość, swoją ostrość. Politycy przyzwyczaili nas do tego, że mówią dużo, że kłamią, że to słowo wylewa się, nie nosi żadnej treści. Ale kiedy nagle zatrzymamy się i spojrzymy na swoje słowa, jaką treść one niosą, to może się okazać, że znów mierzymy się z tą postawą ewangeliczną, że jest jakaś belka w nas, która nie pozwala nam widzieć właściwie. Słowo, które oczernia drugiego człowieka. Słowo, które wypowiada brak miłosierdzia. Słowo, które kłamie. Cóż z tego, że w małej rzeczy, ale jednak. Na progu Wielkiego Postu to mierzenie się z naszym mówieniem, z naszym patrzeniem, z naszym postrzeganiem, to znów przylgnięcie do Chrystusa, do tego, by zobaczyć, że mogę widzieć właściwie, że mogę właściwie rozeznawać, że nie jestem skazany na to, by przyzwyczaić się do ani drzazgi, ani belki w swoim życiu, w swoim oku. Ten obraz jest niezwykle ostry, ponieważ oko jest tym wrażliwym zmysłem. Nawet sobie może wielu z nas nie jest w stanie wyobrazić, co to znaczy, gdy nagle człowiek traci wzrok. Często traci podstawy bezpieczeństwa. Nie może tego, nie może tego, nie może tamtego. Jest zdany na innych. To wrażliwa przestrzeń ludzkiego postrzegania. I może tak warto byśmy patrzyli na nasze sumienie, jako na tą więź z Bogiem bardzo delikatną, którą łatwo zdeformować. Tym znów za dzisiejszym drugim czytaniem, ościeniem, którym jest grzech. Ale Paweł mówi, że Chrystus ten grzech pokonał i daje nam zwycięstwo.
Bogu niech będą dzięki, że dał nam zwycięstwo przez Jezusa Chrystusa. Im bardziej jestem blisko Chrystusa, im więcej jest Chrystusa w moim życiu, mówiąc obrazowo, tym bardziej zwyciężam. Im dalej odpycham Chrystusa, im bardziej Go i Jego Słowo bagatelizuję, tym większe i częstsze ponoszę klęski i porażki. Przylgnąć sercem do Chrystusa. Trwamy w roku jubileuszowym i to wezwanie do bycia pielgrzymem nadziei jest tutaj niezwykle pięknym obrazem, bo pielgrzym ma cel. Pielgrzym nie stoi w miejscu. Pielgrzym idzie właściwą drogą do celu. I ten czas Wielkiego Postu będzie również dla nas, jak każdy, darem niezaprzeczalnym, niepowtarzalnym, cennym i wyjątkowym, prowadzącym nas do tego właściwego celu naszego życia, jakim jest być bliżej Chrystusa, czyli cały czas iść drogą ku świętości, ku świętemu. Usłyszeliśmy przed Ewangelią: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia, nie będzie chodził w ciemności. Więc jeżeli chcę, by moje serce było sercem, z którego wypływa dobro, jeżeli chcę, by moje słowa niosły dobroć, niosły miłość, nieustannie idźmy za Jezusem, idźmy do Jezusa. Nie pozwalajmy sobie na to, by nasze serce, nasze sumienie się psuło. Bo może się okazać, że wtedy przyjdzie ten moment w naszym życiu, że będziemy chodzącą śmiercią w sposobie mówienia, myślenia, odczuwania, wartościowania. A psalmista mówi, że kiedy człowiek czerpie z Boga, nawet w starości wydaje owoc i zawsze jest pełen, pełen życiodajnych soków. Po co? Aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On opoką moją, nie ma w nim nieprawości. To jest ta postawa, która pięknie odbija się w naszym życiu duchowym, w naszym życiu modlitewnym.
Nie jest żadnym truizmem przypominać nieustannie, że faktycznie mamy w modlitwie prosić, ale o wiele bardziej mamy okazję, by dziękować i Boga uwielbiać. Jeżeli zupełnie gdzieś ten wymiar gubię, może się okazać, że więcej we mnie z egoisty niż z tego, który jest nieustannie obdarowywany, który wie, że przynosi owoc, bo nie, ponieważ czerpie z Chrystusa, będąc pewnym, że bez Niego nic nie może uczynić. I dlatego nie pozwala sobie na to, żeby od Chrystusa być odłączonym, być dalekim. Ostatnia myśl to znów zrozumienie tego właściwego czasu, jaki daje nam Bóg i Kościół w czasie Wielkiego Postu. To jest czas przygotowania do świąt wielkanocnych, ale w tym najgłębszym tego słowa znaczeniu, do odkrycia wagi naszego chrztu, który włączył nas w mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Do zrozumienia daru, którym zostaliśmy obdarowani, przywileju, który mamy, by być dzieckiem Boga i być Nim rzeczywiście, by mówić do Boga Ojcze, by w Chrystusie widzieć i Pana, i brata, i przyjaciela. Świętość, do której jesteśmy wezwani, nie ma być dziełem tylko wyłącznie nas. To nie jest jakiś duchowy, psychiczny trening, który sobie nałożymy, postanowienia, które podejmiemy, by być lepszym. To czas, który mamy przeżyć z Bogiem, aby to On nas uczynił naprawdę lepszymi, bo bardziej podobnymi do siebie.